Dość mam zakręconych prób, nie oddychaj, pauzę zrób. Pan reżyser sto pomysłów ma. Stój, poczekaj, przerwij, bo taka barwa to nie to. Nagrywamy, cisza, próba trwa. Oczy zamykam, uciekam. Na wielkiej scenie jestem raz ula. Śpiewam i tańczę, mój teatr jest wielki, a skrzypek gra pięknie i kocha mnie tak. Śpiewam i tańczę, jak dobrze i lekko, zza sceny ktoś mruga i daje mi znak. Wielki moich łez, spróbuj znowu oddech weź. Zaczynamy, więc postaraj się. Teraz wolny mamy czas, powtórzymy jeszcze raz. A ja wiem, że i tak będzie źle. Oczy zamykam, uciekam. Na wielkiej scenie jestem raz ula. Śpiewam i tańczę, mój teatr jest wielki, a skrzypek gra pięknie i kocha mnie tak. Śpiewam i tańczę, jak dobrze i lekko, zza sceny ktoś mruga i daje mi znak. Studio nagrań dziwny świat, ja uciekam. Na wielkiej scenie jestem raz ula.
W przepięknym angielskim tańcu zaprezentowały się dziewczynki z przedszkola numer trzydzieści sześć, a ja zapraszam Was teraz wszystkich na scenę. Przedszkolaki trzydzieści sześć, zapraszam Was. Chodźcie, chodźcie, chodźcie do przodu. Zapraszam. Wszystkich tutaj do przodu zapraszam, pokażcie się rodzicom. Pięknie ukłońcie. No to słuchajcie, robimy ukłon piękny. Dziękujemy bardzo serdecznie jeszcze raz wszystkim paniom przygotowującym tak piękny program, dzieciom, rodzicom z przedszkola numer trzydzieści sześć. Zapraszam Was za kulisy. Przedszkolaki zaprezentują Państwu najpierw bajeczkę Czerwony Kapturek.
Zaczekajcie, bo zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wieszczą oczy, latają samoloty. Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie Czuję głodu, i nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie. Witajcie w naszej bajce, król zagra nam tu jacę, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa. Z nami jest weselej, ruszymy razem w dzieje, a w dziejach i Dąbrowa, przygoda już się chowa. Wdowa z córeczką. Córeczka, chociaż mała, swej matce pomagała. Zamiatała podłogę, chrust zbierała też czasem, bo mieszkały pod lasem. Niosła proso dla kurek, a zwało się po prostu Czerwony.
Czek nie burek, nie jeż, nie ptak, czerwony kapturek to ja zwę się tak. Mam warkoczyk, modre oczy, buzię mam jak mak. Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak, czerwony kapturek to ja zwę się tak. W tej chatce przy mamie mój cały świat, nie psocę, nie kłamię, a mam siedem lat.
Wesoła babcia Czerwonego Kapturka zbierała lecznicze zioła rosnące dookoła. Miała oswojonego dzięcioła i jeża i wiewiórkę. Bardzo się kochały z Czerwonym Kapturkiem. Pewnego dnia matka rzekła do Czerwonego Kapturka.
Był gajowór u mnie z wieczora, przyniósł wieści, że babcia jest chora. Trzeba szybko jej zanieść lekarstwa. Ja nie mogę zostawić gospodarstwa. To przecież niedaleko. Skocz do babci, czerwony kapturku. W tym koszyczku jest masło i serek i różnych leków szereg. Nie trać czasu, córeczko, leć do babci, do lasu. Idź prosto jak ta ścieżka, nie zbaczaj tylko z drogi, bo tam w borze wilk mieszka, wilk okrutny i srogi.
Biegnie Czerwony Kapturek, jak przekazała mu mama. Nie zbiera ptasich piórek, nie zrywa nawet kwiatka. Na drzewie gil śpiewa głosikiem cienkim swoje leśne piosenki.
Piu, piu, fiu, fiu, tu gil, czerwony kapturku, uważaj, tu bór, tu bór, tu bór. Tu las, tu lis, lis by cię chętnie zgryzł. I lis, i każdy zwierz, śpiesz się, dziewczynko, śpiesz.
Wtem, kiedy śpiew gila zamilkł, zatrzeszczał w pobliżu krzak wilczych jagód, zatrzeszczał krzak i zza krzaka wychylił się wilk i odezwał się basem tak.
Witam cię, mój prześliczny czerwony kapturku. Nie bój się moich ząbków i pazurków. Oczernili mnie ludzie przed tobą, a ja jestem niewinną osobą. Ja wywodzę się z takich wilków, co nie krzywdzą nawet motylków. Jem je po prostu nie trawię. A co mówią ludzie, to plotki. Chcesz, dziewczynko, to się z tobą pobawię.
Panie wilku, idę do babci, babcia chora i czeka od rana.
A gdzie mieszka babunia kochana?
Za polaną przy siódmym pagórku.